Behawioryzm dla Zbysia. Zrobiłeś mi pełny kurs stosowanej analizy mojego zachowania z certyfikatem indywidualności. Uczyłeś uszami jak radary łapać sygnały nietoperza. Uczyłeś oczami jak migdały widzieć w podczerwieni. Uczyłeś mięśniami jak węzły pływać po głębokich wodach. Uczyłeś ręką w stół, że ten świat nie jest cały mój. Wiesz, niedawno dowiedziałem się, że twoja mama uczyła mnie w zerówce, gdy miałem 6 lat. Chyba nie zdążyłem ci o tym powiedzieć. Po behawioralnym SR, schematach ABC, procedurach i wzmocnieniach przejechałeś czołgiem. Po śladach twojego ciała na kanapie będę tropić cię od dziś.